Już? To się nagrywa? To się nagrywa, ok. Korzystając z okazji i z końcówki mojej baterii stwierdziłam, że nagram wstęp do tego filmu, bo od dłuższego czasu lubię oglądać filmiki książkowej baby, która robi takie konfrontacje, w których to sprawdza, ile kupuje, ile dostaje, a ile się pozbywa książek ze swoich półek, no i też ile realnie czyta. Więc chcę zacząć, a przyznam szczerze, że już trzeciego <laughs> udało mi się kupić dwie rzeczy, jedną dostać gratis, bo będąc u mojej przyjaciółki w okresie poświąteczno-sylwestrowym, zauważyłam, że robi dużą wyprzedaż i troszeczkę zerknęłam na tytuły, które ma na sprzedaż i stwierdziłam, daj mi to, ja Ci zapłacę. I w ten sposób trafiło do mnie Dunbridge Academia, tom pierwszy i tom drugi. To są dwa tytuły, od których od jakiegoś czasu zaczęłam myśleć i że to jest Moondrive, czyli otwarte, czyli nigdzie w abonamentach praktycznie niedostępne, to stwierdziłam, że dobra, jak mam możliwość kupienia ich tanio teraz, no to fajnie byłoby jednak mieć je fizyczne. Ja lubię bardzo motywy Dark Academia, Romance, Young Adult, etc., etc. Więc mam nadzieję, że będą po prostu dla mnie takim fajnym, trochę cozy czytadłem na ten okres trochę bardziej przejściowy, bo przez to, że jesienią tak mało czytałam, to troszeczkę teraz mi się odpala ten mood jesieniary i czytania książek jesiennych, mimo że jest zima. Wspomniałam też, że mam jedną książkę gratis, bo to trochę jest, trochę nie jest książka, bo to jest Mythomorphia, czyli kolorowanki dla dorosłych. Z racji, że robiłyśmy porządki w szafach mojej przyjaciółki, to znalazłam, że ma. I tam za dużo sobie nie pokolorowała, a ja raz na jakiś czas lubię kolorowanki dla dorosłych, żeby po prostu robić coś sobie manualnie. Więc zapytałam, czy mogę, ona powiedziała, że mogę, więc wzięłam. Nie jest to do końca książka, ale jest to w kategorii papiernicze, więc możemy uznać to jako pół? Nie wiem nawet. Ale no, jako ciekawostkę mogę w takim razie zostawić. Anyway, mamy dzień 6 stycznia. Sprzedałam i dosłownie wczoraj wysłałam Stephena Kinga Instytut. Raj utracony Eric Emmanuel Schmitt. Nową książkę Mai o onboardingu. Pakiet 6 książek takich rozwojowych, biznesowych, coś tego typu. Więc chyba nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dogrywam się za dzień 15 z kolejnymi sprzedażami z Vinted. Poszły Potężna Tor, Twierdza, Papierowy Pałac,
Oczy zasypane piaskiem.
Rekrutacja, książka kucharska HR-u, jedna z książek Alka oraz X-Meni. Więc na razie jest dobrze. Więcej sprzedaję niż kupuję. Dobra, przyznaję otwarcie, dzisiaj przyszła do mnie paczka z 3 tytułami do recenzji w ramach współpracy i oto one. I tak, już zdążyłam otworzyć z tych emocji, bo chciałam już je zobaczyć. Mam tutaj Białe Noce, Frankensteina oraz nie jest to moja pierwsza książka tego autora, bo mówię tutaj o Portrecie Doriana Graya. Mam w innym wydaniu, innym tłumaczeniu, ale to wydanie tak mi się spodobało, że stwierdziłam, że chcę je mieć na półce i sobie przy okazji porównać, które tłumaczenie bardziej mi leży językowo. Tak jak nie podoba mi się teraz ten cały ruch, że wydawnictwa stwierdzają, dobra, od dzisiaj my też wydajemy swoje klasyki w swoich okładkach, za dużo w nich nie zmieniamy, ale no te przynajmniej dla mnie się czymś wyróżniają. Są jednocześnie minimalistyczne, ale przyciągające oko, trochę klasyczne. No, na to się dobrze patrzy. Nie jest to przepamprowane, więc co ja mam dodać? No, cieszę się, że je mam i że będę mogła je przeczytać. Teraz tylko znaleźć im miejsce na półce jeszcze. Zobaczymy. Trochę zniknęło mi to gdzieś w plikach, być może usunęłam przypadkiem, dlatego dogrywam to jeszcze raz. Udało mi się teraz sprzedać Genderqueer, wszystkie moje queerowe chwile, Korzeniec. Przyszła do mnie właśnie paczka z Vinted. Ja wiem, co jest w środku, ale chcę otworzyć ją przy tobie. Mam tak, że jeżeli chodzi o kupowanie książek z Vinted, staram się to robić za pieniądze, które zarobię na ten Vinted. Carrie Soto. Ja już ją czytałam, bardzo mi się podobała. Nie jest to może moja ulubiona Taylor Jenkins, ale na pewno ma swoje miejsce w moim serduszku i w końcu mogę uzupełnić kolekcję o nią, bo tylko jej mi brakowało, bo nie liczę tych wczesnych romansów, które pisała jako debiuty, tylko już te od czasu właśnie Daisy Jones i w górę. Także mega się cieszę, że ją mam. Mogę teraz potwierdzić z czystym sumieniem, że to był dobry zakup.
Ok, podsumujmy sobie, jak to wyglądało. Udało mi się przeczytać 7 książek. Kupiłam 3,5 książki. Dostałam 3 książki, a pozbyłam się aż 20 tytułów. Więc mogę być z siebie dumna. Bardzo dobry wynik, oby tak dalej. Dajcie znać, co myślicie o tych wynikach i trzymajcie za mnie kciuki w lutym.